Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. Bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Marvel Heroes 2016, ten koleś nazywa się Doctor Strange, moja przydupaska nazywa się Clea. I będzie to odcinek nie o superbohaterze konkretnie, tylko o rzeczach związanych z Marvelem. Konkretnie o tym, że Marvel jest kojarzony bardzo mocno z sukcesem teraz, co nie do końca jest prawdą, bo jedynym jakby elementem, w którym Marvel macza swoje palce, który naprawdę przynosi sukces i daje czadu, to są filmy. Bo jeżeli chodzi o komiksy, Marvel ostatnio dostaje baty i ostatnio oznacza w ostatnich latach, nie że w ostatnich miesiącach, nie że w ostatnich tygodniach, ale w ostatnich latach. I Marvel dostaje te baty ze względu na decyzje, które podjął i decyzje, których się kurczowo trzymał przez lata, aż do zeszłego miesiąca, wydaje mi się, albo 2 miesiące temu, kiedy stwierdzili, że jednak rezygnują ze swojego planu. Plan był taki, że jeżeli coś tworzycie, to zazwyczaj tworzycie to coś z myślą o docelowym odbiorcy. Czyli na przykład jak ja coś robię, to myślę o sobie, tylko i wyłącznie. Robię rzeczy, które mi by się podobały i które ja bym chciał zobaczyć. Czyli nagrywam z Marvel Heroes 2016, bo mnie interesują bohaterowie Marvela, ale jakbym miał to robić czysto zarobkowo, to zastanowiłbym się, do kogo docieram. Jeżeli na przykład to miałaby być grupa młodzieży, takiej, nie wiem, wczesnoszkolnej albo licealnej, to dobrałbym odpowiednią muzykę do wstępniaka, odpowiednio bym się ubrał i rzucałbym jakimiś chwytliwymi frazami. Wiecie, no jak oglądacie najpopularniejszych youtuberów, to bardzo widać, że oni wiedzą, do kogo mówią i się starają właśnie być chwytliwi dla konkretnej grupy odbiorców. Podobnie jest ze wszystkim, co jest tworzone tak bardziej popkulturowo. Jeżeli macie komiksy, to oczywiście one muszą docierać do konkretnej grupy odbiorców, ograniczenia wiekowe, tematyka. Tego typu zagadnienia cały czas się przewijają przy tworzeniu czegokolwiek. Filmy, jeżeli macie filmy, to jakie jest ograniczenie wiekowe, kto ten film będzie oglądał, jakiego typu efekty, co się będzie sprzedawać dobrze, wiecie, to są rzeczy, o których trzeba się mocno pozastanawiać przed stworzeniem takiego filmu, żeby ten film przyniósł później zyski. I Marvel jakiś czas temu, parę lat temu, strzelił sobie w stopę, bo stwierdził, że milenialsi to jest to, co teraz będzie dawało radę, to jest to, co teraz rządzi, hipsterzy, milenialsi, Social Justice Warriors, SJW albo SJW, jak będę mówił dalej, żeby nie mówić tego całego Social Justice Warriors, to strasznie długie i się nieprzyjemnie gada. I wszyscy ci tacy, nie wiem, Black Lives Matter i tak dalej, to jest coś, w co celował Marvel. I problem jest taki, że To nie jest nowość dla Marvela, bo Marvel zawsze był jakby prospołeczny i zastanawiał się nad tym, co może przekazać społeczeństwu poprzez te swoje historyjki. I tak między innymi powstali X-Meni, bo X-Meni są swoistą metaforą dla mniejszości, czy to rasowych, czy to seksualnych, obojętnie. Jeżeli spojrzycie na problemy X-Menów, to zazwyczaj jest to jakieś wykluczenie, jest to jakaś samotność, niezrozumienie w zastanym świecie, agresja, na którą nie zasłużyli bohaterowie ze strony ludzi tak zwanych normalnych, co jest dziwne, jeżeli spojrzycie na całe uniwersum Marvela, że macie mutantów, którzy mają supermoce i są nienawidzeni przez wszystkich, bo są mutantami, a obok macie superbohaterów, którzy mają supermoce i są kochani przez wszystkich, Avengersi, nie? Różnica między jedną grupą a drugą grupą jest łatką taką, że to jest koleś, który się urodził z supermocami, czyli jest mutantem, a to jest koleś, którego ugryzł pająk i dostał supermoce, więc te. Ale większość ludzi nawet o tym nie wie, że są, to znaczy, no dobra, tam fabularnie jest to jakoś rozwiązane, ale ta różnica jest tak drobna, tak delikatna, że definiowanie całego świata poprzez nią jest dziwne i my przyjmujemy, że tak jest, bo tak jest, ale tak jest nie dlatego, że to ma sens w tym świecie jakiś wybitnie głęboki, tylko dlatego, że oryginalnie pisząc X-Menów, grupą docelową odbiorców byli ludzie wykluczeni, ale te historie były na tyle ciekawe, że nie trzeba być osobą wykluczoną, żeby się cieszyć tym, jak fajnie X-Meni są napisani, jak fajne to są komiksy, jak dobrze to są narysowane komiksy i tego typu numery. Więc to że Marvel celuje do jakiejś takiej konkretnej, bardzo wąskiej grupy odbiorców, nie jest niczym nowym, ale nowym jest w tej sytuacji fakt, że celują tylko i wyłącznie do nich, znaczy się celują do konkretnej grupy, ale wykluczają wszystkich, którzy się w tej grupie nie mieszczą. To, co możecie kojarzyć z tych takich najbardziej charakterystycznych rzeczy, o których ja mówię, żebyście tak, nie wiedząc, nie siedząc w Marvel, żebyście złapali, o czym mniej więcej ja gadam, to jest sama końcówka tej drogi, najbardziej głośna, ale jakby już najmniej znacząca, czyli na przykład, że nowy Thor jest kobietą i wszyscy się pultają, że przecież Thor to jest Thor i przestańcie zmieniać płeć każdemu superbohaterowi tylko dlatego, że tam się, nie wiem, feministki plują i bla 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 bla, nie? Że nowy Iron Man jest kobietą, ja to samo jada, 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 jada. Że nowy Kapitan Ameryka jest czarny, rasizm i w ogóle ten, jedziemy w tą stronę, że nowy Kapitan Ameryka zawsze był po stronie, nie wiem, Hydry, Heil Hydra. No i też się wszyscy plują, że jak, bla, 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 zanim przeczytali komiks, nie? I tu w tym momencie już Marvel zaczął pogrywać ze swoim odbiorcą, bo z jednej strony wiedzieli, że wdupili za bardzo trochę, do tego zaraz przejdziemy, a z drugiej strony Faktycznie było tak, że już czytelnicy Marvela nawet nie chcieli tych komiksów czytać, tylko byli oburzeni z wyprzedzeniem, bo kolejny raz Marvel robił coś kretyńskiego, z czego trzeba było się zacząć pluć, żeby mieć pewność, że Marvel się w miarę szybko wycofa. I chodzi o to, że Marvel, celując do tych Social Justice Warriors i SJW i do całej tej reszty, wpadł na pomysł, że można by jakoś im się przypodobać. No właśnie zaczął celować do nich. I to jest nie głupia myśl, to mi nie przeszkadza i to jest całkiem spoko, gdyby tworzyli nowe postacie, które by do tych ludzi trafiały. Tak jak tworzyli wcześniej X-Menów jako metaforę na przykład wykluczenia, bo ktoś jest homoseksualistą, więc jego postać dla tego typu odbiorców była napisana tak, że oni byli w stanie zrozumieć, co czują ci X-Meni, ale wcale nie musieliśmy mówić, że ha, ha, gej, ha, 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 lesbijka. Tego w ogóle nie było. To było tak ładnie podane, że nawet jeżeli ktoś był, dajmy na to, homofobem, to czytanie X-Menów mu absolutnie nie przeszkadzało. Wręcz pozwalało mu zrozumieć osoby odmiennej orientacji seksualnej poprzez identyfikację z X-Menami. Co jest ogromnym osiągnięciem Marvela i w ogóle popkultury. Do tego zaraz. To, co zaczął Marvel robić w ostatnich latach, celując właśnie do SJW, to jest to, że zaczął łopatologicznie to przekazywać. Nie ma metaforycznie, w dobry sposób, inteligentnie i ten, tylko łopatologicznie. Wcześniej, jeżeli taki, nie wiem, Iceman, dla przykładu, bo on zaraz będzie przykładem, po który sięgnę, wcześniej jak taki Iceman na przykład był metaforą dla osoby wykluczonej, załóżmy, nie wiem, dla osoby, może być homoseksualisty, może być osoby z jakąś chorobą, może cokolwiek, to on był tą metaforą i mogliśmy poprzez jego perypetie zrozumieć, to wszystko odkryte, wszystko odkryte, jak ta osoba się czuje, jakie ona ma problemy. Teraz ten Bobby, ten Iceman, został zmieniony na geja i wszędzie chodzi i wszędzie płacze, że on jest niezrozumiany, bo jest homoseksualistą i choć wcześniej był lovelasem, który podrywał kobiety wręcz hurtowo, tak teraz on jednak scenarzyści, plus jeszcze scenarzyści bardzo kiepscy są ci nowi. I to było tak, że on wszędzie, gdzieś się tam przenieśli w przyszłość, gdzie jakby nowy Bobby miał styczność ze starym Bobbym. Bobby chyba dobre imię pamiętam, a zresztą nie jest to ważne. Nowy Iceman miał styczność ze starym Icemanem i tak kurka, wszyscy wiemy, że ten Iceman był lovelasem, który wyrywał kobiety na lewo, na prawo, ale nie, ty lubisz mieć paróweczkę w ustach, nie? I na każdym właśnie, na tak niskim poziomie były te teksty, to był cytat, a nie mój tekst. I na każdym poziomie to było walone odbiorcy w głowę, że musimy go akceptować, bo w tym świecie widzicie, jakimi chamami są, że oni nie akceptują tego, że on jest gejem, z tym, że on nie jest gejem, teraz z niego geja zrobiliście na potrzeby chwili, na potrzeby przypodobania się konkretnej grupy odbiorców. Więc raz, nie zostało to zrobione fajnie. Dwa, scenarzyści bardzo, bardzo nieumiejętnie to robili, bardzo nieumiejętni są, jeżeli chodzi o pisanie tekstów, ale zatrudnili ludzi, którzy nigdy, znaczy może nie nigdy wcześniej, zatrudnili jako scenarzystów ludzi, dla których tworzenie komiksów nie jest ich życiem, nie jest rzeczą, którą chcą robić. Zatrudnili po prostu głównie babki, ale też gości po gender studies, których celem jest propagowanie idei gender, a nie robienie fajnych komiksów. To jest różnica, wiecie, możecie robić fajny komiks, fajną grę i do tego dodawać tam jakąś swoją ideologię gender i jeżeli to jest dobre, to nikomu to nie będzie przeszkadzało, bo gra jest dobra i pchacie tam jakąś agendę. Nie oszukujmy się, każdy swoją agendę ma i każdy jakiś tam swój ideologiczny nurt pcha do przodu, nie? Dla mnie to będzie jakiś taki, może nie konserwatywny, ale tak w tych okolicach. I ja wychodzę z założenia, że mogę się z wami nie zgadzać, mogę się z tobą nie zgadzać, ale będę do utraty tchu walczył o twoje prawo do wypowiedzi. Tak jak z mojej perspektywy wczoraj Uniwersytet w Warszawie, Uniwersytet we Wrocławiu zakazały te dwie jednostki uczelnie wykładu babce, która jest antyaborcjonistką i chciała na ten temat przeprowadzić mniej lub bardziej naukowy wykład, to ja się z nią nie zgadzam, pomimo swoich, no może nie konserwatywnych, ale takich neutralnych poglądów, ja się z nią bardzo nie zgadzam. Ale zgadzam się stanowczo na to, żeby ona miała prawo do swojej wypowiedzi, żebyśmy później mogli ją zjechać argumentami, a może ma jakieś argumenty, które mnie przekonają, nie wiem, zobaczymy, nie? Ale zakazywanie wypowiedzi to jest już niefajna sprawa, na którą się nie zgadzam. I takie coś właśnie robił w ostatnich latach Marvel, znaczy się, jest tak jak my mówimy, jest tak i tylko tak i nie ma innej opcji, jeżeli wam się nie podoba, to wypad. I ci scenarzyści właśnie nie robili nowego, dobrego kontentu z agendą, tylko robili agendę wepchniętą na siłę do świata Marvela, co się nie sprawdzało bardzo. To się nie tyle nawet nie sprawdzało, co to było szkodliwe, jeżeli chodzi o sprzedaż wśród starych odbiorców, starych czytelników Marvela, którzy przyszli tutaj przeczytać historię o X-Menach, a dostają z ich perspektywy homopropagandę na przykład, nie? Albo jakąś tam inną, obojętnie, to nie ma znaczenia, co konkretnie jest propagowane, tylko jest fakt, że jest propaganda zamiast fajnego komiksu, który kupili do przeczytania, więc im się to absolutnie nie podoba, nie rajcuje ich to i nie za to zapłacili, więc przestają kupować. Z drugiej strony błędem Marvela popełnionym, ogromnym błędem popełnionym przez Marvela jest fakt, że To wszystko. Fakt, że wybrali sobie grupę odbiorców właśnie tych millennials, tych SJW i całą resztę, nie sprawdzając, że to są ludzie, że to jest generacja mówisz masz, że oni prędzej ściągną komiks z torrentów niż go kupią. Bo to jest generacja, o czym się za często nie mówi, ale to jest generacja, wśród której u nas piractwo zawsze było bardzo duże w Polsce. Ale za granicami Polski niekoniecznie. Niemcy, bogate Niemcy nie miały tego problemu, nie potrzebowały tego, nie? Bo nie potrzebowały tego. Co my tam mamy? Amerykanie to w ogóle, no kurde, ściągać coś z torrentów? Porąbało was? Jak wszystko można za dolara, za dwa kupić sobie na... No, nie jest to najlepszy pomysł, nie? I tak dalej, i tym podobne rzeczy. A teraz generacja SJW, Millennials właściwie, to jest pierwsza generacja, która ogólnie na świecie jest bardzo mocno za tym, żeby content, szczególnie związany z kulturą mniej lub bardziej, był ogólnie dostępny, darmowo dostępny. Czyli taki troszkę brutalny socjalizm z perspektywy takiej, że twórca ma żyć ideą i umrzeć z głodu, bo oni chcą dostać komiksy za darmo, bo to według nich jest element sztuki. I moim zdaniem też jest to element sztuki, komiksy to jest sztuka, z tym, że jest to sztuka, za którą trzeba zapłacić jak za każdą inną sztukę, bo żeby artysta mógł dalej robić fajne rzeczy, no to musi zarobić na jedzenie, nie? Więc nie mogę go odciąć od dochodu, dlatego, że chcę mieć coś za darmo, bo ja chcę, żeby on coś więcej stworzył, więc ja chcę mu zapłacić, żeby on coś więcej tworzył, nie? To jest z mojej strony logika. Ze strony millennials to nie, on ma robić dla idei, bo wszystko mamy robić dla idei z Afriko, jednocześnie oni klepią hajs w korpo, to jest ten rozdźwięk. Więc ludzie, którzy najmocniej optowali za tym, żeby Marvel robił właśnie ten crap spod znaku SJW, to są ludzie, którzy nigdy komiksów nie kupowali i nigdy komiksów nie zamierzają kupować, niezależnie od tego, w co Marvel to opakuje i jakie historie będzie sprzedawał. Więc Marvel, idąc w stronę SJW, zamknął się jakby w pułapce takiej, że nowych klientów mu od tego nie przybyło. Starzy klienci rezygnują z kupowania komiksów. X-Meni, którzy w latach 90. uratowali komiksowy wydział Marvela, bo sprzedawali już wtedy prawa do filmów i całą resztę, dobra, nie będę na to wchodził, ale X-Meni byli najlepiej sprzedającym się komiksem. Teraz X-Meni umierają i to nie dlatego, że Sony czy Fox, obojętnie, ktoś tam ma prawa do ekranizacji inny niż Disney Marvel, Tylko dlatego, że nikt nie chce czytać tego progresywnego krapu, który jest kiepski, miałki, nijaki, beznadziejny, słabo napisany i który nie opowiada fajnej historii, a pcha agendę jakąś. Konkretnie. Jakieś 2 miesiące temu, na moje oko, może troszkę więcej, mogłem coś pokręcić, główny koleś stojący za timeline'em X-Menów, który pilnuje, żeby to wszystko miało ręce i nogi, publicznie powiedział, że Marvel odchodzi od tego przypodobania się do Social Justice Warriors na rzecz pisania dobrych historii. Koleś publicznie stwierdził, że pisanie komiksów z myślą o politycznej poprawności jest pisaniem kiepskim z punktu widzenia fabuły. On to przyznał publicznie, więc to było takie oła. Teraz będą mieli wojnę z SJW, z tym, że SJW atakuje od dawna Marvela, chociaż Marvel na siłę próbuje się przypodobać z każdej strony, to mimo wszystko generacja SJW, Millennials nie ma jakby w zwyczaju patrzeć na to, kto jest ich ofiarą, tylko stwierdzają, dziś chcę być oburzony i szukają na co mogą być oburzeni. Jako że Marvel jest dość popularny i ludzie rozpoznają rzeczy Marvela tak wizualnie, wiecie, tu Iron Man, tutaj, nie wiem, Thor i tak dalej, to staje się jedną z ofiar SJW, bo pada stwierdzenie, że dobra, możemy się do nich przyczepić o to. I się przyczepiają. I nie zwracają uwagi na to, że Marvel bardzo mocno od lat pracował na to, żeby właśnie im się, ja mówię przypodobać, ale jakby współtworzyć ich agendę, współtworzyć ich ideologię w popkulturze. Marvel bardzo mocno nad tym pracował, bardzo dużo hajsu na tym stracił i nigdy SJW, nigdy milenialsi mu się nie odwdzięczyli. Właściwie Marvel na tym tylko stracił. Mam nadzieję, że ta karta się teraz odwróci, kiedy brutalnie się od nich Marvel odwraca i jakby idzie w inną stronę. I w tym momencie też wchodzi ta kwestia, że kojarzycie tam Kapitana Amerykę, który jest czarnoskóry. To jest inteligentne rozegranie tej sytuacji przez Marvela, bo czytelnicy Marvela już od dawna mają tego po prostu dosyć. Już są oburzeni na wyrost z wyprzedzeniem, bo już nie chcą tego czytać, już ich to nie interesuje, nie? Więc jak słyszą, że Kapitan Ameryka będzie czarny, to już jest, o kurde, dajcie spokój. Z tym, że ten konkretny komiks był właśnie żartem z tej sytuacji. To był komiks o tym, że czytelnicy często są oburzeni, zanim przeczytają komiks. Tylko Marvel z tym wyskoczył w złym momencie. Nie zaczął jeszcze odbudowywać swojej marki w oczach swoich hardkorowych fanów na tyle, by móc tym zagrać. Okej. Thor jest kobietą, Thor okazał się, Thorina, żeńska wersja Thora okazała się być Jane, czyli najlepszymi elementami emocjonalnymi Thora, lepszą jego połówką, dlatego to całe rozegranie. Femme Iron Man, czy Iron Femen, czy jak ją tam nazwać, obojętnie, to jest tylko wstęp do tej postaci, to jest dziewczynka, zresztą też Afroamerykanka, która chciałaby być jak Thor, jak Iron Man.
Trochę tam idzie w tym kierunku, a później staje się nową postacią, czyli to jest coś, co ja chciałbym widzieć. Nie zamieniamy Icemana na geja tylko dlatego, że potrzebujemy homoseksualnej postaci w naszym repertuarze, tylko właśnie tworzymy nową postać, która spełnia to zadanie, czyli Iron Heart, chyba tak się nazywa ta postać. Czyli żeńska wersja Ironmana, która jest czymś więcej niż po prostu Iron Manem z biustem, bo to już było jako trochę jako ta, jak ona się tam nazywa, Pepper Potts. Wyrywkowo było, ale dobra. Ale wiecie, też jest ten sam kaliber postaci jest geniuszką, jeżeli chodzi o tworzenie rzeczy. Tam z jakiegoś skrapu rozwalonego stworzyła sobie pancerz, który jest porównywalny mniej więcej z pancerzem Ironmana, wiadomo, nie ta liga, nie ta kategoria. I ona zaczyna jako kopiuj wklej Ironmana, żeby z założenia bardzo szybko przerodzić się we własną, integralną, ciekawą postać. I to jest fajnie rozegrane, ale też w złym momencie. Już widzowie, odbiorcy próbowali skreślić tą postać na starcie, dlatego że no już mają czego dosyć, co robi Iron Man. A tu się okazuje, Marvel. A tu się okazuje, że Marvel to próbował rozegrać bardzo inteligentnie, no i mniej lub bardziej im wyszło, ale no nie będę kłamał, moim zdaniem to jest zły moment na tą zabawę. To jest coś, co powinni zrobić za jakiś czas, jak troszkę odbudują swoją markę, ale w sumie po tym zagraniu przez lata już nie będzie dobrego momentu, bo przez lata odbiorcy będą uczuleni, więc nie ma tragedii. <clears throat> Fajnie, że chociaż publicznie powiedzieli, że odchodzą od ideologii, tego dyktatu poprawności politycznej od SJW, od tej całej takiej agendy, że musimy to zrobić na siłę i jest to ważniejsze, agenda jest ważniejsza niż dobre historie, niż ciekawe postacie, niż rozwój, niż czasokontinuum całe, bo do tej pory tak było. A teraz jednak dobra historia jest najważniejsza, jeżeli możemy przy tym promować poprawność polityczną, to super. I jeżeli to jest to, co oni chcą robić, to why not? Czemu by nie? Ja nie mam nic przeciwko, nie jest to ideologia, którą ja jakoś tam bardzo lubię i wspieram, ale tak jak mówię, mogę się z wami nie zgadzać, ale będę do utraty tchu bronił waszego prawa do wypowiadania się, do stanowienia o waszych kwestiach, nie? Więc jeżeli ktoś ma potrzebę, nie wiem, bronienia czegoś takiego, to super, jasne, okej, zgadzamy się, jakoś mi to nie przeszkadza wybitnie i jesteśmy wszyscy zadowoleni, jest ekstra, nie? I tak powinno być. Tak samo oczekiwałbym w drugą stronę, że jak ja mam coś do powiedzenia i ktoś się z moją ideologią nie zgadza, to przyjdzie do mnie z argumentami, a nie zabroni mi mówić, tak jak teraz jest na przykład. Jeżeli chcę powiedzieć jakieś kilka kontrowersyjnych słów, które idą w stronę konserwatyzmu, to w tym momencie no, zamilcz, Hitler i tak dalej, nie? Tak wygląda teraz dialog między ideologiczną lewicą a prawicą. Jak prawica coś mówi, to są Hitlery, jak lewica coś mówi, to jest prawo człowieka i wolność wypowiedzi. I gdy ja jestem w centrum, to czasem, przynajmniej uważam się, że jestem w miarę w centrum, to czasem mówię coś, co jakby się podoba lewakom i ten, a czasem mówię coś, co się podoba prawakom i nie mam prawa głosu, więc co jakiś czas napotykam na ścianę, że chciałbym coś wytłumaczyć komuś i od razu słyszę, że a, jesteś nawiedzony i tak dalej. I tak, kurka, ale jakbyś mnie wysłuchał do końca, to może miałbyś jakieś argumenty do powiedzenia przeciw, a może byś się ze mną zgodził? Nie wiem, różnie, nie? I wydaje mi się, że Marvel teraz poszedł po rozum do głowy i bardzo mi się to podoba, co nie zmienia faktu, że większość z nas patrzyła na działania Marvela jako na firmę, która odnosi gigantyczny sukces poprzez filmowe uniwersum Marvela. A tak naprawdę Marvel w ostatnich latach dostawał cięgi i to baty takie dostawał, że w ogóle trudno o tym mówić bez takiego ironicznego uśmieszku, bo sami sobie to zafundowali, ale jak pomyślicie, jak dobrze się teraz trzyma DC komiksowe i słabo stoi filmowe, <laughs> odwrotnie jest u Marvela. Komiksowy Marvel praktycznie leży, a filmowy Marvel to jest to, co trzyma. To jest jedyny powód, dla którego komiksy Marvela dalej wychodzą w tak dużym nakładzie, że filmowe uniwersum Marvela to ciągnie do przodu. Bo gdyby nie filmowe uniwersum Marvela, to Marvel byłby w ogromnych tarapatach finansowych. Bo ich największy taki czarny koń, taki sztandarowy produkt, czyli X-Men, nie dość, że ma innego wydawcę, innego twórcę, jeżeli chodzi o filmy, to jeszcze przynosi straty, nie? Avengersi teraz przynoszą zyski, ale Avengersi to nie jest Spider-Man, to nie są X-Meni, to nie jest z DC właśnie Batman i tak dalej. Avengersi to jest taki Justice League, to jest fajne, ale każdy woli samego Batmana albo samego Supermana, nie? Ewentualnie samego Flasha. I fani dopiero kupują Justice League, ewentualnie czasem ktoś kupi Justice League, żeby poczytać co tam. Ale Justice League nie jest motorem napędowym DC, tak samo Avengersi nie są motorem, choć radzą sobie lepiej w porównaniu do, ale dobra, to długa historia. Więc Avengersi, trudno Avengersom być, bo Avengersi się składają tak samo jak film, z poszczególnych postaci, które mają swoje serie komiksowe, które wchodzą i clash tytanów i coś się dzieje, więc żeby czuć tę mechanikę, żeby wszystko zrozumieć, trzeba kupować też poszczególne komiksy albo czytać, albo przynajmniej mieć rozeznanie, więc jeżeli nie wiemy, co się dzieje u Thora, bo nie chcemy czytać o żeńskiej Thorinie, nie wiemy, co jest u Ironmana, bo nie chcemy wiedzieć o dziewczynce Afroamerykance, która jest nowym Iron Manem, nowym ten, nie? No to już Avengersi tu zaczyna nam kuleć cała ten. Gdzie X-Meni zaczynają padać i nikt X-Menów nie chce czytać, bo jest z każdej strony o homoseksualiści, o prawa mniejszości, o czarnoskórzy, o Azjaci i to jest wszystko, co się w X-Menach działo w ostatnich latach, to kurka, ja tego nie chcę czytać, mnie to nie interesuje, to jest nudne, już to jest do wyżygania, to jest manifest, który można pierdzielnąć raz i mieć to z głowy, a nie klepać to w każdym odcinku, w każdym komiksie przez kilka lat.
Odnośnie jak już jest rasizmu i całej reszty, to ta babka, którą dostałem za friko, gdzie ona jest? Angela. To gdzieś tam była wypowiedź jej ojca, przybranego ojca, który jest tam jakimś złym bogiem, czy bogiem śmierci, chaosu, czy jakiejś innej cholery, jakimś takim, jeżeli on nie jest antagonistą, to jest antybohaterem, o na tej zasadzie, nie wiem, bo nie siedzę za bardzo w tej babce.
It has been far too long since our last
I jego prezentacja w którymś komiksie była taka, że koleś walnął na całą stronę tyradę na temat rasizmu, seksizmu, ksenofobii i tego typu rzeczy, odnosząc się do mitologii greckiej i nordyckiej, gdzie jak pomyślicie, te pojęcia nie miały prawa funkcjonować w takim zakresie. W ogóle te pojęcia funkcjonują teraz w naszej kulturze, bo ona jest taka, nie inna. Jak przeniesiemy to na jakiś inny dyktat kulturowy, nie wiem, na Bliski Wschód, Daleki Wschód, podłoże judaistyczne, czy islamskie, czy do krajów azjatyckich, nie wiem, tam shinto, szeizm, nie szeizm, to z kolei islam z kolei, no obojętnie. To te nasze pojęcia, takie ksenofobia, rasizm i tak dalej, całkowicie teraz są na znaczeniu, bo to jest inny dyktat kulturowy i to nie ma prawa tak funkcjonować. I w momencie, jak macie gościa, który wychodzi z mitologii nordyckiej, nie chodzi o kraje nordyckie teraz, które są właśnie bardzo mocno w tym zanurzone, tylko mitologię nordycką i wali takim manifestem na całą stronę, to jest nieźle nabakane były te scenarzystki, ale po prostu kosmicznie nabakane one były. Yeah! Dobra, proszę Państwa. Nie kombinujmy dalej. Ja Wam dziękuję za ten taki trochę dziwny, długi wywód, ale to jest coś, co próbowałem ugryźć od dłuższego czasu i mam nadzieję, że opowiedziałem tą historię na tyle zrozumiale, że wiecie, o co mi chodzi, bo to jest dość... Znaczy, jak ja na to patrzę, to jest skomplikowane, bo to się dzieje w wielu komiksach naraz, wiele problemów tutaj finansowe, tutaj filmy, tutaj przerzuty, tutaj starcie między Marvelem komiksowym a studiem robiącym seriale dla Netflixa, studiem filmowym. Wiecie, to jest bardzo zamieszane i ja próbuję jakoś tą esencję wyciągnąć i nie wiem, czy potrafię ją przekazać tak, żeby była zrozumiała. Jeżeli to było zrozumiałe, to się cieszę. Jeżeli nie, no to pogadaliśmy sobie, fajny monolog był. Dziękuję wam za uwagę, hej! Aha, i teraz szczerze wam powiem, bo są te kostiumy dla tych postaci, to może się tam przy okazji kostiumy. Właśnie, chciałem zobaczyć, ta filmowa X-23 jest pewnie teraz. O, Innocence Lost. I to jest ta X-23, którą ja kojarzę. To jest to, co ja kojarzę z komiksów. Troszkę starsza była w Nyksie i właśnie jak gadałem o niej, to mówiłem, że brak mi tej nastolatki, że jest bardziej taka seks bomba naokoło, każda z tych postaci mniej lub bardziej, ale brak mi tej takiej dziewczynki. I Wolverine, który też jest też filmowy Wolverine Old Man Logan, czyli to jest bardziej w komiks, bo jeszcze nie byłem na Loganie, zaraz będę w sumie.
No okej. Ale za chwilę będziemy też lecieli z innymi postaciami, to znaczy za tydzień będzie Black Bolt, później będzie Blade, coś tu jeszcze jest, a później będzie moja ukochana Kapitan Marvel. Nie wiem, dlaczego liczyłem, że będzie to w okolicy filmu Kapitan Marvel, jak będzie wychodził, chyba się nie uda. Chyba Kapitan Marvel jest pod koniec tego roku. Coś tu będę piłować? Serio? Dobrze, że kończę nagrywanie.
But we
No więc Kapitan Marvel. Kurka, zanim zrezygnuję z tej gry, jeszcze sobie wyleweluję Kapitan Marvel pewnie. Bo chcę.